Witam w mojej kuchni. Postanowiłem nagrać piękny odcinek Dawid gotuje. Mogłem teraz podać listę składników, ale ja to robię zawsze z głowy. Więc mam cebulę i będę kroić cebulę. Tak, cebula. Garnek. Nic tu nie ma. A teraz zrobię... <gasps> Jak to się stało? O mój Boże. Co ja teraz robię? Neutralizuję cebulę. Odczuwam ból. Proszę. I zaczyna się smażyć. Ale nie dodałem oleju. Używam oleju. Oliwy z oliwek. Prosto z Grecji. Proszę. Pora na marchewkę. Znaczy dwie marchewki. Biorę łyżkę, żeby przemieszać cebulę. Będziemy teraz ją obierać. Moja cebula! O nie! Żartuję. Okej, kroimy marchewki na plasterki. Właśnie, jak coś używam deski plastikowej, ponieważ tajnym składnikiem mojego jedzenia są mikroplastiki. Dobrze, marchewki są pokrojone, więc wrzucamy je do smażącej się cebuli. Najważniejszy składnik to oczywiście czosnek. Mały, ale waleczny. Wiecie, jak się robi CPR? Tak. I naciskamy. Proszę. Sam wyskoczył normalnie. Potem polecam obciąć końcówki. Wtedy się tak łatwo go obiera. Dosłownie to odchodzi w całości. Ludzie mi zawsze narzekają, o, nienawidzę, nienawidzę obierać czosnku. Nie umiesz po prostu obierać czosnku. Proszę, kolejny, proszę, znowu. Samo schodzi. Skill issue. Warzywa się już trochę podsmażyły, należy zalać je wodą. Pięknie. Są to 1,5 litra. Pięknie mieszamy. Ok. Dobrze, teraz to przykryjemy i niech się gotuje. W czasie, kiedy zupa się gotuje, ja pokroję tofu. Mamy moje ulubione tofu naturalne. Jeszcze z niego kapie, jak widać. Robimy taki myk. Jeju, kisiel do nas przyszedł! Proszę, tutaj przyciskamy, wyciskamy wszystko. Nie kocie? Kroimy tofu na kosteczkę, 1 na 1 cm. Malutka, ale też nie za mała. Co, chodź tu, chodź, dostaniesz tofu, dostaniesz tofu. Kici, kici, kici. Chcesz tofu?
To jest moment, kiedy mogę dodać mój sekretny składnik, jakim jest kostka rosołowa. Niektórzy mogą mówić, to nie jest prawdziwe miso, skoro dodałeś kostkę rosołową, to nie ma być prawdziwe miso. To ma mi smakować. Możemy teraz dodać, co teraz musimy dodać? Pasta miso. Proszę Państwa, taka piękna, za 20 ileś złotych. Prosto, prosto z Korei, to jest koreańska pasta miso. Dobra, więc teoretycznie powinniśmy to robić przez sitko, ale zgubiłem sitko. Muszę dodać sos sojowy, który jest w moim pokoju. Jeśli chcecie tip na to, żeby wam nie wyleciało tyle, kiedy sobie po prostu chcecie tak popruszyć trochę, to nie musicie tak się męczyć. Zatykacie tą dziurkę. Wtedy leci kropelkami. To jest genialne. Czy to nie jest genialne? To jest genialne. Wszystko robimy na oko, ponieważ... Kurwa mać, wyleciał mi tu papierek od kostki rosołowej. Przed chwilą go widziałem, ale już nie widzę. Ja żartowałem z tymi mikroplastikami. No może z mikroplastikami nie, ale nie chcę makroplastików w tym. Dobra. Mogę teraz posmakować. Czegoś mi tu brakuje. Więcej sosu. Okej. To jest moja ulubiona część. To jest dosłownie moja ulubiona część. Wakame to są takie wodorosty. Są suche, takie malutkie. I może się wydawać, że to nie jest mało. I bum! Nagle jest tego pełno. To jest jak szpinak, ale odwrotnie. Płatki chili. Okej, możliwe, że dodałem trochę za dużo. Ale zignorujemy to.
To się dzieje w pierwszym wątku, ale jest również drugi. Czy
I oczywiście na sam koniec, mimo że ja zwykle jem miso bez makaronu, to kupiłem ten, ponieważ moja siostra go lubi. Przykryjmy to. To jest mój setup. To jest setup. Kurwa, słoik ogórków konserwowych Krakus i deska. Teraz bierzemy szczypiorek. Wow! Proszę. Szczypiorek. I widzimy się, jak zupa się zrobi.